Nawykliśmy myśleć, że statki kosmiczne wędrują po bezdrożach kosmosu, a samoloty rozpędzają się do prędkości naddźwiękowych po niebie. W tym przypadku musimy się zadowolić stwierdzeniem, że ten wyjątek potwierdza dominującą regułę. F sto jedenaście jest pierwszym samolotem w historii, który poleciał w kosmos. Jest też pierwszym bombowcem w historii, który poleciał w kosmos. Jest też maszyną, którą postrzegano jedynie jako dość kosztowny błąd, ale z czasem jednak potwierdzono, że to niesamowicie skuteczny samolot, chociaż był drogi. Skąd pojawiło się zapotrzebowanie na takiego typu maszynę? Pierwsze zręby takiej koncepcji pojawiły się w okolicach roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. To tego roku doszło do historycznego wydarzenia, które było bezprecedensowe. Związkowi Sowieckiemu udało się zestrzelić U dwa, czyli samolot szpiegowski produkcji amerykańskiej. Po tym incydencie Amerykanie doszli do wniosku, że jeśli miałoby dojść do konfliktu między Moskwą a Waszyngtonem, to sam fakt posiadania bombowców lecących wysoko na niebie może nie wystarczyć, by zapewnić sobie strategiczną przewagę. Pentagon zatem wziął się do pracy i wykorzystując rozwiązanie, jakie podsuwało NASA, wymyślono bombowiec F sto jedenaście, bogato wyposażony w nowoczesne technologie. Incydent z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pomógł Amerykanom zrozumieć, że Sowieci mają już do dyspozycji pociski, dzięki którym możliwe stało się strącenie wolno lecącej maszyny na wysokości nawet ponad osiemnastu tysięcy metrów. Rosyjskie pociski ziemia-powietrze oznaczały, że już na niebie nad Związkiem Sowieckim nie mogły latać powolne amerykańskie bombowce. Są to czasy, kiedy Rosjanie nie dysponowali radarami i systemami obrony przeciwlotniczej, którymi skutecznie mogliby wykrywać nisko latające samoloty. W takim układzie amerykańskie dowództwo sił powietrznych postawiło na utworzenie nisko, ale szybko lecącego samolotu. Tylko że nie można przypisywać utworzenie samolotu F sto jedenaście jedynie U S Air Force. W przeważającej części jednostka powstała dzięki inicjatywom NASA. Kiedy lata pięćdziesiąte miały się ku końcowi, NASA udało się stworzyć technologię skrzydeł o zmiennej geometrii, którą to technologię postanowiły wykorzystać w swoim samolocie siły powietrzne. Pentagon miał określone oczekiwania względem tego samolotu, miał bowiem po części zostać klasycznym myśliwcem, jednak oczekiwania były zbyt wielkie i postanowiono samolot skierować na tory klasycznego bombowca i samolotu atakującego. I nie można powiedzieć, żeby decyzja była jak znalazł, bo w tej roli F sto jedenaście radził sobie idealnie.
Niebywałe zdolności maszyny to w głównej mierze zasługa zmiennej geometrii skrzydeł, gdzie warto zaznaczyć, że właśnie F sto jedenaście był pierwszym samolotem seryjnie produkowanym o takiej wyjątkowej konstrukcji. Niezwykłe lotnicze możliwości dawały pilotowi wyjątkową możliwość rozłożenia skrzydeł podczas startu czy lądowania, a to właśnie umożliwiało mu korzystanie z krótkich pasów startowych. Kiedy maszyna już czuła się niczym ryba w wodzie, czyli kiedy maszyna już znajdowała się w powietrzu, skrzydła można było złożyć, a to w praktyce przełożyło się na możliwość osiągnięcia zdecydowanie wyższej prędkości lotu, czyli na ponad dwa i pół tysiąca kilometrów na godzinę. Przy czym same skrzydła nie były jedyną nowinką techniczną. Lista nowatorskich rozwiązań zastosowanych w maszynie jest dosyć długa i co prawda warto przytoczyć chociażby to, że silniki miały dopalacze, ale wyjątkowo ważny był ultranowoczesny radar, który miał za zadanie śledzenie terenu. Terrain Following Radar zapewniał lot ponaddźwiękowy na bardzo niskim pułapie, gdzie obojętne było dla pilota, czy lot odbywał się w nocy, czy w dzień, a do tego o warunkach pogodowych można było zapomnieć. Takiego typu technologie zaczęto dodawać do wszelkich maszyn w amerykańskich siłach powietrznych. Zatem teoretycznie jedynie te cechy nie czyniły z F sto jedenaście wyjątkowej maszyny. A jednak w tamtych czasach F sto jedenaście był uznawany za szczyt możliwości technologii lotniczej, a powodował to dodatkowy czynnik. A chodzi o dźwięk silników. To właśnie dźwięk silników F sto jedenaście trafił na pozłacane dyski, które trafiły na pokład sond Voyager, czyli trafił na dyski, które zawierają dźwięki jak i obrazy, które w myśl organizatora miały reprezentować ludzkość w przypadku, gdyby doszło do kontaktu z obcą nieziemską cywilizacją. Innowacyjność maszyny wynikała również między innymi z tego powodu, że załoga mogła siedzieć obok siebie. Konstruktorzy postanowili postawić na dość niecodziennym rozwiązaniu, jakim było stworzenie nietypowego układu kokpitu. W nim mieli zostać umiejscowieni obok siebie pilot i pierwszy oficer. Zatem obok pilota miał zasiadać jego towarzysz podróży. Oficer odpowiedzialny zarówno za uzbrojenie maszyny, jak i za obsługę radaru. Co więcej, piloci nie byli wyposażeni w katapulty. Tak jest, piloci nie mogli się katapultować w klasycznym sensie tego słowa, bo zamiast katapultowania wygrała koncepcja, że funkcję katapultowania przejmował sam kokpit, który był elementem składowym większej kapsuły ratunkowej dla załogi. Takie rozwiązanie pojawiło się w amerykańskich siłach lotniczych po raz pierwszy. Oczywiście nie można omawiać maszyny bojowej bez przytoczenia jej możliwości bojowych. To tak jakby próbować omówić film Władca Pierścieni i nie wspomnieć o tym, że pojawia się tam pierścień. Bombowiec był w stanie przynosić tak konwencjonalny arsenał jak bomby z głowicą jądrową. Mógł być wyposażony w ponad czternaście ton uzbrojenia. Wewnętrzna komora pozwalała zamontować spory wybór uzbrojenia. Z początku działko M sześćdziesiąt jeden Vulcan kalibru dwudziestu milimetrów, Miał całkiem spory zapas naboi, bo aż dwa tysiące osiemdziesiąt cztery. Przed strzelaniem trzeba było jednak otwierać ich pokrywę. Mimo że wulkan bardzo często pojawiał się w samolotach bojowych, to jak historia pokazuje, ani jednego razu nie było używane bojowo i już w latach osiemdziesiątych doczekało się wycofania ze służby. W praktyce w F sto jedenaście było dosyć rzadko montowane na pokładzie. Do komory najczęściej trafiały dwie konwencjonalne bomby M K sto siedemnaście o masie trzystu czterdziestu kilogramów. Można było zamontować desygnator laserowy, dzięki któremu można było odznaczać cele dla bomb naprowadzanych laserowo. Na wyposażeniu samolotu faktycznie znalazł się specjalny system celowniczy na zrzucanie laserowo kierowanych bomb i ta technologia pozwoliła Amerykanom podczas operacji Pustynnej Burzy dominować. F sto jedenaście był najskuteczniejszym amerykańskim bombowcem. Samolot wykonywał średnio ponad trzy udane naloty na jeden nieudany i wraz z F piętnaście E zniszczył ponad tysiąc irackich czołgów. Amerykański samolot dalekiego zasięgu o zmiennej geometrii skrzydeł używany jako bombowiec strategiczny, samolot rozpoznawczy i szturmowy, a także jako samolot walki radioelektronicznej, czyli F sto jedenaście doczekał się pięciuset sześćdziesięciu trzech egzemplarzy. Te, z których korzystała amerykańska armia, zostały wycofane ze służby w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. I jako ciekawostkę można przytoczyć, że jednostka w trakcie służby nie doczekała się pieszczotliwego miana. To jedyny taki przypadek w historii amerykańskiego lotnictwa, by samolot odbył całą służbę bez przydomku. Kiedy zdano sobie z tego faktu sprawę, czyli kiedy już jednostki wycofywano, na prędce wymyślono, że przejdzie do historii jako Aardvark, czyli zyskał miano mrównika afrykańskiego. Zdaniem konstruktorów maszyna z jakichś powodów przypominała odmianę mrówkojada. Lepsi byli już Australijczycy. Ci dopiero swoje F sto jedenaście wycofali w dwa tysiące dziesiątym roku, ale oni przynajmniej swoje samoloty nazwali świniami. A jak kto chce taką świnię obejrzeć dzisiaj, musi udać się do muzeum. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.